Good morning, hello everyone at the Jedlińsk Pigeon Market in Poland. Witam wszystkich na targu gołębi w Jedlińsku, organizowany przez Stowarzyszenie Jedlińskich Hodowców. Targ organizowany jest drugą i czwartą niedzielę miesiąca. Ciekawy też jestem, co dzisiaj proponują hodowcy. Ciekawe, myślę, że każdy coś znajdzie dla siebie. Te tiplerki żółte to po ile? To są tiplerki chyba, tak?
Tak.
I taka za sztuczkę ile te, te tiplerki?
Po piętnaście.
Po piętnaście złotych. Cena wywoławcza. I mamy też, widzę, koroniate Budapeszty. Taka para tych żółtych też po piętnaście złotych sztuka. A kolego, tu mam pawiki. Takie pawiki za sztuczkę u ciebie to ile? Dwie pół dyszki za sztuczkę, tak? Ale można negocjować cenę jakby co. Oczywiście kolega mówi, negocjować można cenę. E, te łapciaty, to ten jaśniaczek kosmaty, y, samczyk.
Samczyk
Ile taki samczyk?
piętnaście,
piętnaście, ten drugi na białym ogonie.
też piętnaście, wszystko po piętnaście.
Też piętnaście złotych. Po piętnaście złotych. Wszystkie gołąbki tutaj koroniaty i tu jest pasiaczek też z kosmami, ładny łapciaty. piętnaście złotych. Karpiak też. Można z jego, z kolegą negocjować cenę.
Kurwa, na, na razie
Zapraszam tu do kolegi.
mam tak zajebane robotą jestem, że...
Tu kolega Szymek powie właśnie mi, ile ten pawik kosztuje. Dwie dyszki, tak? No mu, dwie dyszki, po, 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 potwierdza tutaj moją opinię. A te jaśniaczki po ile są? Jaka cena wywoławcza? No. Ile? dwadzieścia pięć złotych, tak? dwadzieścia pięć złotych, Szymek, głośno nie wstydź się. dwadzieścia pięć. A te czerwone to co? Jaka staropolskie? To za, za rasa? Jak? Czerwone.
Trzy dychy.
Tak, jak, zależy jak to na nich mówi.
No. Trzy dychy, trzy dychy mówi, ale za parkę, czy te trzy dychy czerwone, czy za sztukę? Powiedzmy. Za parkę trzydzieści złotych. Te czerwone właśnie to nie wiem, to staropolskie, czy to, nie wiem co za rasa. A, rzeszowskie, dobra. Dzięki kolego. Wdrażaj się do naszego fachu. To są żałobniki te, te, te widzę. Nie, te żałobniki. Bo też tam to wygląda mi, ten to jest pasiak, nie? A ten jest ża żałobnik. I takie żałobniczki u pana te gołąbki za sztukę to po ile?
Po dwie i pół dyszki.
Po dwie pół dyszki zapraszamy. Tu takie widzę, że krótkie są te pasiaczek. Też widzę fajny nam wylocik. Po trzy dyszki, ale z panem to można negocjować cenę jakby coś. Nie, panowie oglądajcie sobie.
A ten winer co to jest?
Samczyk prawdopodobnie.
A to są te czarne i czerwone, to, to są maściuchy, co to?
Maściuchy, torczyny.
Maściuchy, turczyny, u nas mówią różnie, Maciek Turczyn. I taka parka ile?
dwieście.
dwieście złotych, pan powiedział. A winerki?
Dwóch samców. Po sto, sto trzydzieści.
Dwóch samczyków. Po sto trzydzieści cena wywoławcza. A krymeczki? Te, te, krymeczki mamy tutaj dzisiaj po podyszku. O, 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 tu już.
Fajne gołąbki. A taki serek, powitać, ile taki, ile taki serek?
Powitać, panie Andrzeju. Powitać.
Witam cię kolego.
Serek, dwadzieścia złotych, proszę pana.
dwadzieścia złotych. Tu można kolegi negocjować.
Tak jest.
A jaśniaczki po ile?
Tak jest. dwadzieścia, dwadzieścia pięć, zależy który.
dwadzieścia dwadzieścia pięć, zależy który.
Zależy który, wyloty białogony.
Trzeba, trzeba, wyloty są i samej białogony, trzeba do kolegi tu przychodzić i negocjować cenę. A te białe to są pocztowe chyba, tak?
Tak jest, pocztowe.
I takie pocztowe po ile?
Dwóch samczyków po dziesięć złotych.
Po dziesięć złotych. Kolega zrobi promocję po dziesięć złotych, te samczyki białe pocztowe.
Tak jest, jeden młody, drugi dwuletni.
Jeden młody, drugi dwuletni. A te kasztaneki to i po ile te żółte, te kasztanki?
Po dwadzieścia pięć złotych.
Po dwadzieścia pięć złotych to ładne kasztanki, para parzystych.
Nie wiem, jeszcze poczekam.
A bocianki te, para takich?
Tu jest cała para za sześć dych i samica za trzydzieści.
Para sześćdziesiąt złotych bocianków kosmatych. Widać takie główki fajne, fajne mają. A te żółte krymeczki po ile? Parka?
Pięć dych.
pięćdziesiąt złotych parka tych krymeczków żółtych. A takie kariery to ile za sztuczkę? Takie kariery ile za, za sztukę? siedemdziesiąt złotych sztuka. A te winerki? trzysta złotych parka, tak? trzysta złotych parka. A ten maściuch? Ile taki maściuszek? Ten czarny. Stówkę. To to jest czajka saksońska chyba, tak?
Tak, czajka, tak.
Taka czajka, dzień dobry, witam, powitać pana.
Witam, dzień dobry.
Taka czajka to ile?
czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych. A krakowski, ten krakusek to?
Też czterdzieści.
czterdzieści złotych. A te siwe to są yy, no, pocztowe, czy to staropolskie, jak ten, ten czarne?
Pocztowe gołębie z kartami lutowane.
Pocztowe gołębie z kartami. I taki, ile sztuka taki gołąb od do? Ja wiem.
Powiedzmy no od, od pięćdziesięciu złotych.
Od pięćdziesięciu złotych. Zapraszam do, do, do pana właśnie od pięćdziesięciu. Nie ma, że od dwudziestu, od pięćdziesięciu, bo to są pocztowe z kartami.
A ojców wziąłem, nie, bo w robocie jest i, i no, kazał przywieźć o siódmej, nie?
A u pana jak tam? Też pocztowe, przepraszam pana. Pocztowe, tak? I cena od,
Co ci potrzebne? Wyśwan ci potrzebny, to już ci daję, wybieraj.
od pięćdziesięciu złotych w górę. To są pocztowe. Z kartami, tak?
Perłowych jest tylko pasiak. O, pobudka.
A one wszystkie stoją. A ten pasiaczek perłowy to ile?
Będziecie mieli w internecie.
Taka parka.
Samczyk i samica, cała parka pięćdziesiąt złotych.
Cała parka pięćdziesiąt złotych. Pasiaczki perłowe pięćdziesiąt złotych, proszę bardzo. A wyszwanczyki czarne koroniate?
No różnie.
Różnie.
piętnaście, dwadzieścia.
piętnaście dwadzieścia złotych. Można z kolegą negocjować cenę.
Tak jest.
To jest rynek.
To kolega Krzysiek M ma bardzo fajne ptaszki. Proszę zobaczyć. Ganiane, pędzone, bite. I za sztuczkę to ile te jaśniaczki?
Po dwie dychy wszystkie.
Po dwadzieścia złotych wszystkie.
I te żółte, i te.
A to są te żółte, to są te krzyżaki.
Dwa samce i dwie samice.
Krzyżaki, nie? Krzy, krzyżaki.
Tak, i, wyś, i wyszwanczka koroniata.
Krzyżaki Krzysiek po ile?
Po dwie dychy.
Po dwie dychy. I wyszwanczka też, wszystko dwie dyszki. Ale można negocjować cenę. A te białe to masz czepelki chyba, nie?
Tak, parka.
Parka takich czepelków. I taka parka czepelków. Te białe są czepelki.
Dwie dychy.
dwadzieścia złotych. Te, te, o tutaj, o, parka czepelków dwadzieścia złotych. Można tego z kolegą negocjować cenę. Jakby co, to można pisać pod filmem. Dostępnie telefon kolega ma jeszcze takie jaśniaczki.
Łożko.
Proszę pana, te to są te opale, te takie właśnie Andaluzy. Mylę się z opalami. To są te, ten pierwszy to jest Andaluz i ten tak samo Andaluz. I takie Andaluzy za sztuczkę ile?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. A tamten czarny to już jest chyba tygrysek, nie? Tygrys. A taki tygrysek ile?
Same ceny.
Też ta sama cena. Andaluzy i ten tygrysek czarny cena pięćdziesiąt złotych. No to Andaluzy nie... A te pocztowe z kartami to po ile za sztuczkę? Od do?
Różnie.
Od do?
Od dwudziestu złotych wzwyż.
Od dwudziestu złotych zwyż to jaka górna półka?
pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych. Zapraszamy na ta, po takie gołębki do Jedlińska. Od dwudziestu do stu pięćdziesięciu. Tu jest taka rozbieżność w cenie. Te kanarki to jaka to jest rasa tych kanarków?
Miniatura hiszpańska.
A, miniatura hiszpańska. I taka parka to ile?
sto dwadzieścia złotych.
sto dwadzieścia złotych. No.
Wstawać, kurwa, nagrywamy, no.
Wszystko stoją, bo jak widać drobiutkie ptaszki, jak potrzeba wszystko. Takie jaśniaczki składowe to po ile pana?
Dwie i pół dychy.
dwadzieścia pięć złotych. Radzę. I tu mamy garbacze, tak? A garbacze, jaka to jest rasa tych garbaczy? Garbacze pomorskie. Tu mamy, ma pan garbacze pomorskie. I takie garbacze pomorskie to ile za sztuczkę?
sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych za sztukę.
A tak to w dupie, kurwa. Ale byłyby...
O, mówią.
To jest samica.
A ten czerwony?
Tysiąc.
tysiąc złotych. Jeszcze lepsze, lepsze, lepsze ceny. <laughs> Koledzy żartują, ale ja przyjmuję, jak będzie. A te Budapeszki żółte?
Słuchaj, jedna, tak?
Pięćdziesiąt.
Tu mamy pasiaczki koroniate. Pasiaczki za sztuczkę ile?
Po pięćset sztuka.
Po pięćset sztuka. Tu akurat trafiłem na kolegę, który bardzo żartuje, ale ja też <laughs> trzeba pożartować. Fajne, bielutkie pasiaczki. Zapraszamy.
A te wiedeń, ten wiedeński to jest czarny chyba, nie? Ten tutaj. Taki wiedeński to parka ile? Po dwadzieścia złotych sztuczka za czarny wiedeński. Dzień dobry. Jestem, tak?
A dwie wy...
Takie, takie tamta to składowa, a tutaj to jest na białym ogonie.
To jest wylotka na pięć ciemnych.
Fajna wylotka na pięć ciemnych, taka paróweczka.
A te są dwie wylotki jasne.
I takie wyloteczki jasne za sztuczkę od do, bo też bo różnica jest.
Po dwie dyszki.
Ja widzę, bo to jest cena. <laughs> Dwie dyszki bardzo kolega tu zaniżył cenę dwadzieścia złotych, a ta koroniate?
A to jest osiemdziesiąt złotych wylot maślana.
osiemdziesiąt złotych. Ma, to jest czyli maślaczek.
Na cztery ciemne.
Na cztery ciemne, osiemdziesiąt złotych to po dwie dyszki, jest przecena.
Pogoda pana nie wystraszyła.
Nie. Dla mnie nie ma, jak jest, zdrowie dopisuje, to trzeba nie zawieść kolegów, tak jak wczoraj w Radomiu, to <laughs> niestety.
Duży był, tak? Radość.
Nie ma tutaj, to są te siwe, to są te sko skowronki. O, dzień dobry, dobrze pana widzieć. To jest skowronek, ten. I taka parka tych skowronków, dobrze się zdał. Ile? sto złotych para skowronków. A ten nywecz, ten, ten nyweczek? Ile? dziesięć złotych taki nyweczek. Kolega zrobił promocję. Górnoloty po pięć złotych, przecena dzisiaj. A takie winerki, panowie, po, to po ile parka? Ładne winerki.
Cztery dyszki sztuka.
Cztery dyszki sztuka. Proszę zobaczyć jakie...
Trzy dyszki bose.
O, to są bose właśnie, trzy dyszki sztuka, czyli sześćdziesiąt złotych parka. To są bose bez, bez łapci, bez kosmów inaczej, a te z kosmami osiemdziesiąt złotych parka. Ale fajne są, naprawdę białe tutaj szyjki i ładnie się prezentują. Ta parka lepiej. Ta tak samo, tylko że końce mają akurat.
Kwestia gustu.
Te czerwone to mamy... <coughs> Te czerwone to są rzeszowskie się inaczej nazywają. I za sztukę ile?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych. Ale można tylko te też, te też rzeszowskie, tak?
Są i tańsze, i po trzy dyszki. Tak, tak.
To wszystkie mamy na dole rzeszowskie, pięćdziesiąt złotych, ale można z panem tę cenę negocjować. A tu mamy chyba wywrotki.
Góry, u góry, wywrotki. Wywrotki.
I taka para wywrotek ile?
Pięć dyszek.
pięć dyszek parka. Proszę zobaczyć, bardzo ładne dzióbki, widzę, że mają białe oprawki, bia białe, nie? pięćdziesiąt złotych parka. A Blaziner, ten tutaj samczyk.
Samczyk.
I kosz tego samczyka.
Trzy dyszki.
Trzy dyszki, ładny ten winerek, tak samo fajny. Ten koroniaty, taki winerek, samiczka.
Samiczka.
Ile?
Samiczka. Też trzy dyszki.
Trzy dyszki. Bardzo fajnie, bo Zbyszek ma inny gołąb. Janusz, powiedz mi ten wyszwanczyk czerwony ile?
Wyświant dziesięć złotych.
dziesięć złotych, a ten siwy wyszwanczyk?
Siwy dwadzieścia pięć.
Siwy dwadzieścia pięć, a pasiaczek taki fajny, takie pasiaczki?
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych, można z kolegą negocjować.
Można, można.
A czarny wyszwanczyk?
Co? Czarny samiczka dziesięć złotych.
dziesięć złotych gładki.
Te dereszki, kolego, to po ile u ciebie?
Po pięćdziesiąt złotych.
Po pięćdziesiąt złotych, ale można cenę negocjować, tak?
Takie
Można tutaj, a Budapesztki?
po dwadzieścia.
Po dwadzieścia złotych u kolegi, ale można z kolegą negocjować cenę. Budapeszciki takie ma widać wszystkie, proszę bardzo, jak ptaszki się prezentują. Zdrowiutkie. Patrzę tylko, aby do lotu iść. Zapraszamy to do kolegi do Jedlińska. Bocianki, taka para tych bocianków to ile?
Trzy dyszki.
Trzy dyszki. I tu to są garłacze, tak? I garłacze to są pomorskie, czy, taka, czy to taki polski garłacz?
Garłacze, tak. Polski chyba garłacz.
Polski chyba. I taka parka tych garłaczy ile?
Trzy dyszki to samo.
A mamy tutaj... A, krymki. A i tu jest ten, to jest ten berlinek.
Krymki. Berlinek, dwóch berlinków.
Parka berlinków takich czarnych to ile, bo to mój kolega szuka berlinki.
Dwie dyszki te.
Dwie dyszki, parka berlinków. Także, przepraszam kolego, to koledze nagram właśnie berlinki, że przyjechał do Jedlińska. Kolego, zapraszam do Jedlińska po, berlin, po berlinki, mówiłem.
Bialutka, bialutka brew na berlinku.
Biała brewka, proszę bardzo. Gorsecik.
Gorsecik
Gorsecik bardzo ładny. Zapraszam do Jedlińska po berlinki. A dzisiaj mało ciemnych. A takiej parka tych, tych, tych ciemnych?
dziesięć złotych.
dziesięć złotych sztuka, czyli dwadzieścia złotych. Tu mamy fajną pasiaczkę, taka pasiaczka na białym ogonie. To ile, jaka cena tej pasiaczki?
piętnaście złotych.
piętnaście złotych. A takie karpiaczki u pana po ile? Po ile kto da, tak jest? Po ile kto da? A takie ciemne koroniate murzynki to ile u pana parka?
sto złotych.
sto złotych. Ja przyjmuję to. E, krymki żółte?
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych. A tu mamy, kurczę, ładnego widymka widzę. Na koronie z kosmami. I taki widymek to ile?
sto złotych.
sto złotych. A te kasztanki babciate po pięćdziesiąt złotych.
Po pięćdziesiąt. O, Gienek.
Po pięćdziesiąt złotych.
Nie na.
A te, garła, te, te garłacze to, to po ile?
Trzeba nagrać, żeby oglądać. Stówka.
Stówkę za, za sztukę. A mamy tutaj te berlinki tutaj. Berlinki po ile za sztukę?
Dziesięć.
dziesięć złotych. Kurde no. Kolega Rafale, zapraszam cię do Jedlińska tutaj po berlinki. I tu jest tylko kolejne trzy po, po dyszku i widzę gorseciki fajne. Bieluteńkie na, naprawdę, fajne berlinki. A tu to są ten, to są i turkot ten biały. Co to jest za rasa?
Turko, to jest lok.
Turkot. Lok?
Lok.
Lok, tak? I taki, ten loczek, co ma, mówię, taką koronkę i taki, mówię, na łebku. Ten biały i ma łapcie też te kosmy, tak? I on, to jest rasa lok, tak? I on kosztuje sto złotych sztuka. A ten to jest felek chyba, ten taki kolorowy felek. I taki felek ile? Ma pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt.
A ten na grzywie taki, taka kurczę niespotykany, fajny. Ten, co ma taką grzywkę do góry. I ten, co ma grzywkę.
sto pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt złotych za sztukę, tak?
Za sztukę.
I co to za rasa jest?
Perukarze.
Perukarze, perukarze. To, to, to wiem, że garbacze. A ten tutaj właśnie jeszcze taki też, też loki.
Lok tak samo.
To za sztuczkę ile?
sto złotych.
sto złotych. Tylko to, czyli te loki, ten i tamten po stówce są. Ten na koronie i ten tutaj coś tam ma takie, o, po stówce. Bardzo fajne gołębie, miło zdobne, naprawdę fajne ptaszki. A tu u pana też, nie wiem jak się nazywają te, te czarne, jak to one się nazywają?
Które?
Przepraszam pana, te, te czarne.
Lachory.
O, właśnie, to są właśnie, widzę na tych filmach, to są gołębki, jakby ktoś nie wiedział, ten właśnie taki biały, to są gołębki wszystko Lahore. Dobrze mówię chyba, tak?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Lahore. I taka parka tych Lahore to ile kosztuje?
sto złotych.
sto złotych. Parka Lahore, to na tych Karachi, na tych indyjskich filmach właśnie tych, tych gołąbków jest bardzo dużo. Oni pokazują, w Radomiu jest bardzo mało. Tylko też jeden ma dzióbek, widzę, biały, a drugi śniady. No, a ten ma śniadszy, a ten ma biały. Ten też jest Lahore, ten siwy, tak. Takie lekkie mają, te Lahore właśnie, ten siwy też jest Lahore. Mają leciutkie takie skarpeteczki na nogach. I te tak samo, te czarne skarpeteczki.
Takie powinny być.
Takie powinny być. Perukarze tam. A to?
No felki.
Co to jest? Co?
Felek.
Felek tak samo. A to parka tych garbaczy ile?
dwieście złotych.
dwieście złotych to są pomorskie, czy to jaka to, to?
Pomorskie.
Pomorskie garbacze. dwieście złotych parka, trochę tak z tej strony zajdę. dwieście złotych parka pomorskich garbaczy.
Te to śpiuchy teraz.
S, nie śpią, fajnie, fajnie, fajne ptaszki. Te jaśniaczki po ile te składowe?
A od dwudziestu do czterdziestu.
Od dwudziestu do czterdziestu.
A jak wszystkie furcie po dwie dyszki.
<clears throat> Podwieszki, jak masz kolego na imię?
Andrzej.
A do Andrzeja, zapraszamy tu do, do Andrzeja, jakby co. Od dwie dyszki w górę, ale można negocjować cenę.
Tak.
Śląscy, boki. Są te czarne, to jest para boków. Ile taka para boków? siedemdziesiąt złotych pan ceni, ale można tutaj do kolegi negocjować. Tu są też te boki, te żółte, takie, takie połowę to, to są boki wszystko, tak?
Tak jak
Karpiate siwe. I parka bok, bok, boczków ile? siedemdziesiąt złotych, tak?
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, także można. A te żółte?
Które?
Te, ten żółty.
Muleman.
A, mulemansy są podobne. I takie mulemanse to ile?
Trzy dychy.
Trzy dyszki. Bardzo miłe gołąbki, zapraszam do kolegi. Proszę zobaczyć, jak stoją jak struny. Taki karpiaczek wylocik to ile?
No to po, po dychu są wszystkie.
Podychę, tak?
Takie Budapeszki to po ile za sztukę?
A nie wiem, po dwie dychy ceni.
Po dwie dychy pan ceni, ale można do pana negocjować. Proszę, jak się gołębki prezentują, a kolega poszedł gdzieś, ale fajne ptaszki.
A to kolegi, to nie moje.
Czyściutkie, widać ogonki. No nie ma problemu. A te jaśniaczki po ile tutaj za sztuczkę?
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt złotych. <coughs> Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Zapraszamy do Jedlińska. Bardzo dużo gołębi jest. Jest czym wybrać. Thanks for watching the videos. See you soon. Te hambureczki to po ile te czarne parka? Tych czarnych? Hamburki to są, tak? Dobrze mówię? Spancry, spancry inaczej hamburki. <laughs> jak, to, jak to woli, nie? Jak zwał, tak zwał. Parka ile?
A pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt złotych, tak? Te, te czerwone tak samo, za czterdzieści, czterdzieści złotych, pięćdziesiąt. A tak szczerze, tak szczerze powiem.
Tam jeszcze chyba jest.
No, fajne te, te, te żółte.
To żałobny samczyk?
No to są rzeszowskie, czy rzeszowskie?
Rzeszowskie, tak.
Taka parka tych rzeszowskich osiemdziesiąt złotych.
osiemdziesiąt złotych.
Też fajne gołębie są.
Fajne to. To jest para starych i tam jest, jest piżaczka taka młoda.
Ładna barwa, nie? Ładna barwa, piżaczka. Fajne są one takie. Ja mylę ich z tymi rzeszowski i te drugie, staropolskie.
Tak.
Rzeszowski bardziej tak jak u nas mówili kiedyś na to, yy, nie orby, tylko te. Inaczej mówili.
Inaczej, orły były to i belgijskie, o.
No, nie. O, belgijski. On właśnie, że to ten podobny do belgijskiego, to, to jest rzeszowski, tak?
Tak, tak.
Dobra.